Chcę Wam pokazać cmentarz w Salzburgu. Jest tutaj położony na takim wzgórzu. Tu są katakumby, wejście. O. Spójrzcie. Dość przyjemne miejsce. No, pomimo że cmentarz, tak, może niektórym się nie kojarzy to aż tak zbyt przyjemnie, no ale jednak. O. To jest niedaleko Starego Miasta. O. Tak to oto wygląda. O. O. I tutaj taki kościółek wewnątrz tego cmentarza. O. Tutaj w tych drewnianych domkach widzicie? Normalnie zamieszkują ludzie. O.